Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak widzicie już we wstępnie przygotowanym makijażu, bo wcześniej nałożyłam podkład, korektor oraz przygotowałam wstępnie brwi, a to wszystko dlatego, że dzisiaj skupimy się na innych kosmetykach. Między innymi, słuchajcie, zamówiłam ostatnio na stronie Hebe te nowości z Hean. Jest to między innymi taka paletka Dream Dust, która prezentuje się bardzo obiecująco i troszeczkę przełamuje ostatnie schematy rzeczy, które testowaliśmy, czyli brązy i beże. Mam też taki pigment, jest też, słuchajcie, brokatowa maskara, która trochę, słuchajcie, działa jak eyeliner, jak ją sobie zasłoczowałam na grzbiecie dłoni. No to jest dosłownie jak brokatowy eyeliner, więc jestem ciekawa, jak wypadnie na rzęsach. Oraz do przetestowania mam najnowsze paletki od Huda Beauty, to są paletki różów do policzków. Dostałam je w paczce PR-owej, już chwilę u mnie leżały, jakieś tak myślę 2 tygodnie, no ale wreszcie przyszła ich kolej i którejś z tych paletek sobie dzisiaj użyjemy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy! I zaczniemy sobie właśnie od tych wspomnianych paletek od Huda Beauty. Pozwoliłam je sobie odpakować, ale wcześniej nawet nie zerkałam, jak one wyglądają. Więc tutaj mamy pierwszą paletę Rose Berry. W ogóle wszystkie z nich są właściwie w bardzo podobnych opakowaniach i tylko odróżnia je naklejka z tyłu. I tutaj mam Roseberry, która jest taka chyba najbardziej przygaszona, ale też najbardziej, słuchajcie, taka bogata w kolorystyce, taka nasycona, o to mi chodzi, więc nie wiem, czy moja jasna karnacja będzie w stanie to znieść. No może to w formie bronzera jakiegoś delikatnego by się sprawdziło, pomieszanego z tym czymś. No nie wiem, zobaczymy zaraz, jak to ugryźć. Kolejna paletka jest taka bardziej baby pink, bo też tak się nazywa i mamy tutaj, o Boże, też mega intensywne róże. No nie wiem, czy ja aż tak lubię baby pink kolory, żeby nakładać na siebie takie neony. No ale trzecia, no w niej nadzieja tak naprawdę największa i to jest, słuchajcie, Toasty Peach. Oczywiście mówię tutaj o nadziei w kontekście, no, moich preferencji. Tak, słuchajcie, od razu widzę, że to będzie właśnie coś, co najbardziej przypadnie mi do gustu. Ja lubię takie brzoskwiniowe historie, w szczególności tego typu odcienie. Wyglądają na mnie super i świetnie się w nich czuję. Także na tej paletce będziemy sobie bazować. Tutaj oprócz tego, że mamy trzy róże takie bardziej matowo-satynowe, to jeszcze zawsze jest coś takiego rozświetlającego. No ale jako że wspomniałam, że może ugryziemy to w taki niekonwencjonalny dosyć sposób i zaczniemy od paletki Roseberry, to jeszcze przyjrzę się na chwilę temu zjawisku i może faktycznie może użyję sobie tego i delikatnie wymodeluję nim twarz, a jeżeli to będzie za mało, to dołożymy odrobinkę tego. Nie wiem, czy to dobry pomysł, sprawdzimy. I nawet wygląda jak taki lekki bronzer.
Ja twarz przypudrowałam tylko w centralnej części, więc zobaczymy, jak sobie poradzi ten róż właśnie na takiej nieprzypudrowanej twarzy po bokach. Mam na sobie dzisiaj mieszankę podkładu właśnie z Huda Beauty, tego najnowszego, który bardzo fajnie mi się sprawdza, ale mam go w dosyć jasnym odcieniu, więc wymieszałam go z Erborianem, tym Baby Skin Effect w odcieniu Claire i wyszła idealna mieszanka moim zdaniem i taka turbo gładziutka. W formie bronzera muszę przyznać, że nawet całkiem nieźle się to sprawdza. Oczywiście ma to taki podton różowy, więc nie można tego nazywać bronzerem oczywiście, ale uważam, że jak na taką prowizorkę będzie całkiem w porządku. Bronzero róż nałożony, także przejdźmy już do konkretów, czyli do tej paletki, która spodobała mi się najbardziej i to jest Toasty Peach, bo tutaj jest kilka kolorów, które faktycznie mogą mi się fajnie sprawdzić i zaczniemy właśnie od tego najjaśniejszego z matowych. Powiem Wam szczerze, jest taki bardzo subtelny w kolorze, praktycznie na razie się nie wybija, a przypomnę, że nakładam go tutaj właściwie na nieprzypudrowaną twarz, bo przypudrowałam sobie, wiecie, strefę pod okiem, tutaj skrzydełka nosa, trochę brody, trochę czoło, na policzki zostały nietknięte, więc bardzo delikatny, szczerze Wam przyznam. Myślałam, że będzie trochę mocniejszy i że trochę mimo wszystko będzie bardziej brzoskwiniowy, bo wpada, jak już się uda go nabudować, jednak w różowe tony. I to jest taka pierwsza bazowa warstwa tego różu, może delikatnie to wzmocnimy innym kolorem z tej palety, może właśnie tym. Fajnie się te róże nabudowują, też myślę, że śmiało można je ze sobą łączyć. Nie jest to paleta szalenie mocno napigmentowana i to ma swoje plusy, dlatego że mniejsza szansa, że rano, kiedy człowiek się spieszy, kiedy jest taki przymulony i zaspany, że nałoży tego różu za dużo. I ta paletka jest właśnie taka brzoskwiniowa, ale przygaszona jednocześnie. Świadczy o tym w szczególności ten róż, z którego chyba dzisiaj nie skorzystam, a może ciutkę go <laughs> nałożymy, skoro już o nim wspomniałam, ale dla mnie to też jest taki vibe już trochę bardziej bronzera, tak naprawdę ocieplającego. I tak prezentuje się ta mieszanka. Oczyszczę trochę pędzel i nałożymy sobie ten błyszczący róż, który jest najchłodniejszy w paletce i ma też, słuchajcie, takie złotawo-fioletowe drobinki w środku, więc to może być ciekawe. Jest to takie połączenie perły z metalikiem, dosyć płaskie. Myślałam, że to będzie miało troszeczkę bardziej mokre wykończenie, ale daje fajną taką, nie wiem czy Wy to widzicie, ale też lekko fioletową poświatę, co fajnie kontrastuje lekko z pozostałymi różami. Modelowanie twarzy zakończone, więc tak sobie myślę, że pewnie teraz przejdziemy już do paletki Hean. O tej kolekcji wspomniała mi obserwatorka, więc kupiłam co nieco, nie wszystko, ale tak stwierdziłam, że na pewno wezmę paletkę. To jest Dream Dust Eyeshadow Palette. Zaczniemy sobie od tego beżu, cienia, który przypomina beż, ale czy to będzie beżem, to się okaże, kiedy go nałożę. Uuu, jaki on jest napigmentowany i taki treściwy w konsystencji. I tak, u mnie działa jak beż, chociaż czasami bywa tak, że wiecie, w paletce coś może wyglądać jak beż, a u mnie wygląda już jak taki, wiecie, złamany brązowy, jasny cień. Teraz użyję cienia Cosmic i on ma w sobie taką lekko satynową poświatę błysku. On nie jest tak matowy jak niektóre pozostałe cienie.
I zaznaczę nim może tutaj załamanie, bo mam wrażenie, że dosyć mocno wtapia się w odcień mojej skóry. I jeszcze ta, wiecie, błyszcząca poświata sprawia, że no jest to taki codzienny cień, idealny do szybkiego makijażu, ale za bardzo on się tutaj wybijać nie będzie. Nałożę go również na dolnej powiece. No na razie wygląda to bardzo subtelnie, więc przyciemnimy to troszeczkę może tym brązem. Ten jest bardzo chłodny. Ale trochę mam wrażenie, że muszę kombinować z połączeniami tych cieni, bo są dosyć nietypowe tutaj. I muszę trochę obmyślać, jak to ugryźć, żeby powstał mi z tego makijaż. Jeszcze tym troszkę ciemniejszym, połączonym z tym wcześniejszym, wzmocnię sam zewnętrzny kącik. Ok, i myślę, że już przyszła pora na ten niebieski. Mam ochotę go ugryźć tutaj w wewnętrznym kąciku. O! No jest mocno napigmentowany, ale też jest dosyć mocno lotny. I ma w sobie teoretycznie taką błyszczącą drobinkę, ale ona tak naprawdę odpada w trakcie rozcierania tego cienia. Ten cień nałożyłam również odrobinkę na dolnej powiece i mam wrażenie, że uzyskałam taki vibe trochę makijażu lat 80. i myślę, że nie obejdzie się bez błysku, ale do tego przejdziemy za chwilę, dlatego że mam, jeśli chodzi o tę kolekcję, jeszcze taki pigment i to jest Dream Dust. Wybrałam go w odcieniu 03, czyli takim bodajże srebrzystym. Był dostępny jeszcze taki bardziej złocisto-brzoskwiniowy oraz fioletowy, ale tak sobie pomyślałam, że do tego niebieskiego cienia fajnie może sprawdzić się właśnie ten srebrzysty. Zobaczmy najpierw, czy on będzie się kleił do powieki od tak po prostu, bo to jest taki bardzo drobniutki pyłek. A tutaj mam dosyć matowo, więc może być problem. Okej, słuchajcie, przykleja się, ale jest bardzo drobniutko zmielony, więc to wygląda dosłownie jak taki pyłek na powiece. I przez to, że nie ma się do końca do czego przykleić, co zaraz pewnie zmienimy i dołożę odrobinę jakiejś bazy właśnie do brokatu. Użyję sobie może odrobinki Mio Gloomy Glitter Primer. To bez tego mam wrażenie, że wygląda to tak bardzo, bardzo subtelnie, więc podkręćmy to odrobinkę właśnie tym klejem. O, i teraz efekt będzie znacznie mocniejszy. Już teraz robi się taka metaliczna wręcz tafla. Mam tylko wrażenie, że w trakcie nakładania tego cienia totalnie zniósł mi się ten niebieski, więc do niego wrócę. Mam wrażenie, że ten niebieski też nie za bardzo się chce kleić po prostu do korektora, więc musiałyby tutaj wlecieć mocniejsze środki, jakaś po prostu baza pod cienie, albo nawet cienka warstwa takiego primera do glitterów. Tutaj wygląda to nawet lepiej, bo od razu nałożyłam ten glitter primer, więc nie było tam pod spodem żadnej drobinki wcześniej nałożonej. Wydaje mi się, że obrysuję całe oko czarną kredką z Huda Beauty, dlatego że mam brokatowy tusz do rzęs i żeby jakkolwiek się to miało szansę wybić, no to muszę to skontrastować. Czarne kreski zrobione zarówno na dole, jak i na górze, lekko rozdymione tym najciemniejszym cieniem.
Troszkę nie podoba mi się to, że po nałożeniu kredki, kiedy nakładam ten najciemniejszy cień, no to powstaje taki efekt trochę jak za mgłą. Oczywiście oczekiwałam tego, że ta czerń zostanie taka rozsmużona, natomiast mam wrażenie, że to tak wyszło troszeczkę kredowo, ale to nieważne. Przejdziemy już do tuszu do rzęs, dlatego że właśnie zrobiłam sobie taką ciemniejszą bazę, żeby jakkolwiek ten tusz miał szansę się wybić. I to wygląda tak, mamy bardzo ciekawą szczoteczkę i naprawdę jest to turbo intensywne. Jak Wam pokażę na grzbiecie dłoni, jaki to daje efekt, to to wygląda dosłownie jak brokatowy eyeliner. Także zobaczmy, jak to będzie przyklejać się do rzęs i tak się zastanawiam, wiecie co, może ja najpierw powinnam wytuszować się czarnym tuszem, bo obawiam się, że nałożenie tylko tego brokatu może wyglądać mało spektakularnie, a też przydałoby mi się troszeczkę te rzęsy mimo wszystko przyciemnić. Użyję tego tuszu z Pupa Milano, to jest dokładnie Vamp Lash Extender. Nałożę jedną warstwę i pozwolę temu przeschnąć. Jedna warstwa tuszu nałożona, odczekałam tak półtorej minutki i przechodzę już właśnie do tego brokatowego tuszu Dream Dust. Był dostępny bodajże w jednym odcieniu. I on ma w sobie nawet takie większe brokatowe drobinki. Oho, zaczyna być widoczny. Ale to wygląda znowu trochę jak ta maskara z Maybelline, że rzęsy wyglądają na takie oszronione. I troszkę ta szczoteczka skleja rzęsy, więc trzeba ostrożnie, ale wydaje mi się, że widać ten efekt. Najlepiej będzie go widać w takim, wiecie, punktowym oświetleniu. Przygasiłam jedną lampę i myślę, że już teraz widzicie, że jest to lepiej widoczne, szczególnie w miejscach, gdzie odbija punktowo światło. Niestety tylko mam wrażenie, że właśnie szczególnie to moje lewe oko, które zazwyczaj łatwiej mi się tuszuje, bo mam tam ładniejsze rzęsy, moim zdaniem. Pewnie każdy z Was też tak ma, że jedno oko lepiej się tuszuje, drugie słabiej i to pewnie też się zmienia w zależności od tego, w jakiej fazie wzrostu są Wasze rzęsy. To mam wrażenie, że właśnie to moje lepsze oko bardziej się posklejało. Tutaj jakoś, wiecie, byłam w stanie większą kontrolę nad tym utrzymać, a tutaj musiałam jeszcze rozdzielać sobie to wszystko pęsetką. Względnie mi się to udało, ale nie wiem, czy to jest efekt dla mnie. Ja też nie rozumiałam fenomenu tej maskary z Maybelline. I jeszcze punktowo wbiłam sobie ten najjaśniejszy cień z paletki w wewnętrzny kącik, bo czegoś mi tutaj brakowało. I przechodzimy do makijażu ust. A na usta nałożę sobie produkt, jedną z nowości, którą ostatnio tutaj testowaliśmy, ale w innym odcieniu, a dzisiaj użyję Eveline Vinylove, tyle że w odcieniu 05, który kupiłam ostatnio. I też zamówiłam ten błyszczyk, pomadkę w Hebe. I bardzo mi się podoba, muszę Wam przyznać, jak te produkty się zjadają. Zjadają się trochę lepiej niż Maybelline, tak szczerze przyznam, a przez Maybelline przeszłam przez opakowań, nie wiem, 20 na pewno, bo na ustach pozostaje nie tyle taki śliski, gęsty film, jak w przypadku Maybelline, Tylko usta wyglądają po ich wyjedzeniu i wyjedzeniu tego błyszczącego bardziej jak potintowane. No ten kolor fajnie wygląda, szczególnie do tego sweterka. Dobra, moi drodzy, i makijaż mogę już uznać za skończony. Nie mam przy sobie zegarka, ale jest około godziny 12. Dzisiaj u mnie święto niepodległości, więc jadę za chwilę na obiad do taty. Powiem Wam szczerze, że bardzo podoba mi się to, jak wygląda twarz, jak wyglądają policzki, jak wyglądają te róże. Naprawdę wyglądają tak bogato. Wszystko jest tak świetnie ze sobą zgrane, dopasowane. Mimo tego, że trochę się obawiałam, szczególnie tych cieplejszych brązero różów, to wygląda to naprawdę super i ten rozświetlający róż pozostawia taką poświatę rozświetlenia, ale też właśnie niezbyt nachalnego. Więc może to dobrze, że to nie jest tak mocno brokatowe, czy takie drobinkowe, jak na przykład rozświetlacze z Fenty Beauty, tylko właśnie, że jest taka właśnie fajna, lekka poświata. Jeśli chodzi o makijaż oczu, no to muszę Wam przyznać, że mam mieszane odczucia. Ta paletka, zaczynając właśnie od paletki, kolorystyką bardzo mi się spodobała, ale jeśli chodzi o konsystencję cieni, im dłużej z niej korzystałam, tym bardziej kredowa mi się wydała. Szczególnie jeżeli chodzi o tematy w brązach, no to nie jest do końca ta jakość, do której przywykłam. Jakość, która fajnie się łączy, czy to z czarną kredką, która fajnie rozciera czarną kredkę. Zawsze pozostawał na tej czarnej kredce taki kredowy osad, jakby ona się tak rozjaśniała, jakby w bazie tych brązów było coś właśnie takiego białego, coś takiego pustego w pigmencie. I to samo zauważyłam właśnie w tym niebieskim, bardzo łatwo się wytracał z powieki. Podoba mi się ten rozświetlający blask, który mam w wewnętrznych kącikach. A co do tego pigmentu, myślę, że fajny daje efekt, szczególnie w połączeniu właśnie z primerem do glitterów. Natomiast będę z niego korzystać raczej w konfiguracji z inną paletką, na przykład z paletką Huda Beauty, którą mam tutaj pod ręką, Icy Nude, i ona prezentuje się tak i właśnie z nią nie mam takich problemów, czy to chcę zrobić sobie taki bardziej grungy makijaż, przydymiony, czy właśnie chcę rozdymić czarną kredkę, no to właśnie nie robi się taki dziwny kredowy osad, który tutaj mi się pojawiał. Jeśli chodzi o rzęsy, o ten brokatowy efekt, ogólnie fajny bajer, może bardziej bym się z tego cieszyła, gdybym miała doczepiane rzęsy, czy to u stylistki, czy to po prostu doklejone i sobie potraktowała nimi bezpośrednio właśnie tym tuszem brokatowym takie rzęsy, bo tutaj niestety moje naturalne dosyć mocno się posklejały, troszkę tak spajączyły się i wyglądają biedniej niż już ja do tego przywykłam, bo moje rzęsy w sumie w tym momencie mnie satysfakcjonują do tego stopnia, że tak jak widzicie, praktycznie nie doklejam sztucznych. Może jeszcze kiedyś zacznę je znowu doklejać u stylistki, na razie mam tego dosyć, więc odpoczywam. No ale właśnie w takiej konfiguracji z naturalnymi rzęsami dobrze jest to podkręcić najpierw zwykłym tuszem, dlatego że gdybym tego nie zrobiła, te rzęsy właściwie byłyby niewidoczne, tak czy siak.
I właśnie jeszcze do tego lekko posklejane i ten efekt mógłby być słabszy. Natomiast w połączeniu z tuszem dobrze, że jest ten czarny tusz, bo on je wybija trochę do przodu, natomiast sam brokatowy praktycznie jest niewidoczny. W zwykłym oświetleniu ciężko jest dostrzec te drobinki, no a właśnie w takim sztucznym myślę, że to jest lepiej widoczne i tylko w takich właściwie sytuacjach tego typu tusze mają sens. No i pomadka z Eveline, tak jak widzicie, kolor świetnie się tutaj do mnie dopasował. Bardzo je lubię, ostatnio używam ich codziennie i dokładam je sobie w ciągu dnia raz czy maksymalnie dwa i jest super, a nawet jeżeli zapomniałabym ich dołożyć, to i tak mam tę pewność, że na ustach pozostaje lekki tint i mogę na przykład na to nałożyć po prostu bezbarwny błyszczyk i też będzie super. Także ja z tych produktów jestem zadowolona, bo nie muszę ich ścierać w ciągu dnia, żeby je reaplikować, tak jak bywało w przypadku pomadek Maybelline, że robił się taki lekki gruzek, który trzeba było jednak zetrzeć, zanim nałożyło się świeżą warstwę. Tutaj coś takiego się nie pojawia, ale troszkę kosztem tego, że ta pomadka, ogólnie te pomadki są lekko przeźroczyste i właśnie one tym tak tintują, a nie wgryzają się grubą warstwą. Także to tyle, moi drodzy, na ten moment. Spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Zobaczymy, jak się to utrzyma. Także do zobaczenia później. Hejka kochani, wracam do Was już dosyć późno, bo oglądałam serial Heweliusz, jest 22:56. I tak prezentuje się makijaż bez żadnej poprawki, nawet w kontekście makijażu ust, także możecie zobaczyć sobie, jak te pomadki z Eveline radzą sobie właśnie w ciągu dnia, bez poprawiania. Zostaje na ustach taki naprawdę bardzo solidny film tintowy, bym mogła to tak nazwać, bo właśnie nie jest to ciężkie i nadal wygląda dobrze, nawet bez tego połysku. No ale jeśli chodzi o resztę makijażu, czyli to, co podlega dzisiaj szerszej ocenie, no to tak jak widzicie, utrzymało się to bardzo ładnie. Zarówno makijaż oczu, jak i makijaż policzków jest na swoim miejscu. Mogłabym w tym makijażu spędzić kolejne godziny. Jeśli chodzi o ten tusz do rzęs, to widziałam jedynie, że jakieś takie pojedyncze drobinki opadały mi na policzki. I w ogóle w różnym oświetleniu, szczególnie jak był jakiś taki, wiecie, półmrok, kiedy oglądałam serial, widziałam, że po prostu ja widzę te drobinki przed oczami, że po prostu czuję takie małe rozbłyski światła gdzieś tam po bokach, co mnie troszeczkę może wkurzało. Też właśnie widzę, że błyszczy mi się tutaj taka jedna drobinka na policzku, więc no nie wiem, może od czasu do czasu będę z tego tuszu korzystać, a może też fajnie sprawdzi się właśnie w formie eyelinera, no bo jest naprawdę turbo napigmentowany, jeśli chodzi o samą tę masę brokatową. A makijaż oczu utrzymał się w sumie bez zarzutu. Mam wrażenie, że ten niebieski cień jeszcze bardziej wypłowiał, więc on nie dość, że nie jest super przyczepny, to wydaje mi się, że ma jednak taką tendencję do jeszcze takiego, wiecie, Może nie tyle odklejania się, chociaż może to na to wpływa, ale po prostu stracił na swojej intensywności. Ja wiem, że to był taki błękit, no ale on jednak w opakowaniu wygląda trochę inaczej. Nie wygląda jak taki siwy cień, tylko wygląda jak właśnie błękit, a na powiece wygląda już tak właściwie jak szarość. Także to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Dajcie mi znać, jak Wam się podobały te produkty, czy na coś się skusicie, czy coś przyciągnęło Waszą uwagę. Jeśli tak, to co? Jeżeli już coś testowaliście i możecie się wypowiedzieć, to koniecznie dajcie mi znać. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam Was bardzo, bardzo mocno i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziolki, pa, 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 pa.